Siemanko wszystkim, z tej strony Patryk z kanału Zwykła Zmiana Życia. Moi drodzy, ósma misja na ZkSyncu już jest dostępna. Za chwilkę przejdziemy do niej i zobaczymy co i jak. Lecimy z tym. A no więc, jak wcześniej wspomniałem, ósma misja już jest dostępna. Przejdźmy sobie do tego tweeta. O, proszę bardzo, tu jest ósma misja. I teraz tak, mam do Was dobrą i niedobrą wiadomość. Yy, dobra jest taka, że faktycznie nie ma nic do roboty. Niedobra jest taka, że nie jestem pewny, czy tak jest. Ja osobiście no nic nie znalazłem tutaj, co by można było przeklikać, połączyć gdzieś z portfelem, yy, potestować sobie. Niestety no nie widzę nic. Tutaj możecie sobie zobaczyć, jesteśmy tutaj na tym, tym, na tym tweetie od nich, na tej ósmej misji. dwadzieścia pięć dni do ZkSync dwa zero sieci Mainnet. Pierwszy produkcyjny Z K E V M Z <clears throat> K Raulput zbliża się wielkimi krokami, a my nadal jesteśmy podekscytowani falą projektów dołączających do misji ZkSync. Oto kolejne pięć aktualizacji z naszego szybko rozwijającego się ekosystemu. No i dobra, co tu mamy? Tutaj mamy jakoś Breaking Down Crypto Barrier, ale jak tu wejdziemy sobie w niego, no to co? No tu nic nie ma. Nic tutaj niestety nie widzę. Żeby dołączyć się, trzeba się zarejestrować. No i co? I tu nigdzie nic nie ma. Do testowania żadnej sieci. Tu jest jakiś ramp, a to nie będzie to. Making. About ramp. Termission. Tu byśmy mogli wejść, ale co tu pokazuje nam? Z powrotem nas od tego tweeta. Tak więc. Ok, to, to używania dowodów z wiedzą zerową do skalowania Ethereum w sposób całkowicie nieufny. Naszą długoterminową misją jest sprawienie, by samodzielny udział w gospodarce cyfrowej, takiej jak utrzymywanie prawidłowej kontroli nad własnymi zasobami cyfrowymi, był dostępny dla każdego na świecie. Okej. Okej, okej, no dobra, czyli tutaj odpada. To już możemy sobie zamknąć. Tutaj mamy jakiś Automat Network, ale yy, tak powiem, po wejściu tutaj w ten Automat Network niby jest tutaj jakaś stronka, no ale co, to nam nic nie daje. Gdzie bym nie klikał, co bym nie próbował ogarnąć, no niestety nie ma nic. Tak więc no co? O, poczekajcie, tu coś jest, no ale co z tego? Wiecie co, to co z tego, że tutaj coś jest, jak tutaj nie idzie nic kliknąć. Tak więc tak czy siak Lipton. Ta odpada.
To co, ten automat nam odpada. Kolejny. Teraz trój... A, to była no dwójka i trójka. Czwórka, jakiś B O B G. Ja myślałem, że tu, tu coś będziemy mogli przeklikać, ale to nic, też Lipton. Wchodzimy na medium i co? No nie ma nic. Nie ma nic, tak więc nie ma się co spinać. Jeszcze możemy tu na medium nie wejść, a to nic nie ma. <clears throat> Tak więc nie ma się co spinać, powtórzę. I tyle, no. Tu możemy sobie prześledzić. To są chyba jakieś, jakieś aha, projekty od agenty i tak dalej. No dobra, dobra, dobra. Wszystko ładnie, fajnie, pięknie, ale, ale nie ma, nie ma nic. Tutaj też jakiś N S U site official, ale też, też wszystko, wszystko przeglądałem już wcześniej, no i niestety nic nie znalazłem. Tu jak klikniemy, tylko się pokaże nam slajd, dokładnie obrazek. Hmm, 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 hmm. Dobra, tu jest coś ewentualnie. Widzicie? No nie ma. No nie ma. Tak więc zobaczmy sobie dalej tutaj. O, kolejny jakiś Home Space N F T. No i nie ma nic. Wejdźmy sobie do tego Home Space N F T. No oni też swojej jakiejś tam strony nie mają, gdzie by można było coś potestować, tak więc. O, widzicie, tutaj jakieś zobaczcie, ludzie dawają odpowiedzi. No dobra, no możemy sobie też dać odpowiedź im. Powiedzmy, o, polubimy, podamy dalej, odpowiemy, nice job, albo, albo nice wystarczy. Będzie ok. No i to na tyle. Tak więc, no chyba dokładnie, to jest koniec. Także moi drodzy, ja nie będę tego odcinka przedłużał. Jest tylko taki informacyjny odcinek, że tutaj nie ma nic do przeklikania, tak więc tam nie musicie się za bardzo spinać. Jednocześnie przypominam, że wszystkie misje możemy sobie dalej porobić. To jest tylko takie speku-, taka spekulacja, że dostaniemy tego tokena. Czy dostaniemy? Nie wiem. Ja tego nie wiem. Ty tego nie wiesz, ty tego nie wiesz i ty tego też nie wiesz. I ty też nie wiesz. Nie, nie myślę, że wiesz. Tak więc no co? Yy, musimy poczekać jeszcze chwilę. Tam było dwadzieścia pięć dni, to teraz zostało około dwudziestu dni, może dziewiętnastu. Tak więc no co, dwa i pół tygodnia i będzie wszystko jasne. Dobra, moi drodzy, ja nie przedłużam. Jeżeli wam się podobało, to już standardowo proszę was o zostawienie łapeczki w górę, sub, subika na dole kanału. I co, widzimy się najpóźniej w środę. Tak więc siemaneczko.